Jako dzieci bawiliśmy się w zatoczce nad morzem.
Okej. Może i nie jest
Któregoś dnia chcieliśmy wyłowić kamizelkę ratunkową, jakie używano podczas wojny.
najlepsza w tym, ale
Jeden z chłopców miał mnie trzymać. Kiedy sięgałam po kamizelkę, zobaczyłam, że leży pod nią martwy człowiek.
dzisiaj będziemy dekorować ym, domek.
Zaczęłam krzyczeć, więc chłopcy mnie puścili.
Ech, teraz no, będziemy nowy domek robić i to jest trochę trudne.
Wpadłam do wody, a oni uciekli do gospodarstwa.
Hmm.
Wtedy przybiegł Albert, wskoczył do wody i mnie uratował.
To jest... Wyłączyło mi się niestety nagrywanie, więc nie będzie chyba tego, jak tutaj robię.
Gdyby nie on, utopiłabym się. To dobry człowiek.
Więc no trudno.
To już jest dylemat dla nich, gdzie mają zamieszkać, bo na pewno by chcieli razem być, chcieliby się pobrać.
Teraz no to to weźmiemy półkę.
Obojętnie, czy w Polsce, czy w Norwegii, oni byli tak gorąco w sobie zakochani, że nie rozeszli się.
A nie, chyba są za małe na moje szparagały, więc muszę to,
Albert nie chciał walczyć dla Niemców, był do tego zmuszony.
to i tą półeczkę
Problem w tym, że Niemcy zbudowali na Kvitsøy bazę wojskową.
jest fajna.
Nie było to dla nas dobre, przecież ktoś mógłby chcieć je zbombardować.
Po prostu.
Albert zdecydował się pomóc Norwegom uwolnić się od Niemców.
Okej, i teraz poszukamy sobie podłogi.
Wyspa obchodziła go bardziej niż wojna.
Znaczy, no, to robimy balkon.
To był teren rybacki. Harald Elling, który zajmował się dostarczaniem ryb, miał zezwolenie, żeby wchodzić na wzgórza.
Okej, robimy balkon. Trochę mam dużo tych dodatków.
Stacjonował na Kvitsøy, podobnie jak Albert.
Więc
Trzeci, Johan Vaula, był członkiem załogi kutra kursującego między Kvitsøy i Stavanger.
będzie... Tutaj weźmiemy tą bujawkę i, mm, i tą lampę nie tu, tylko zrobimy tu.
Powstał jako pierwszy.
I teraz położymy mój ulubiony stoliczek.
Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn.
No, lubię mój stoliczek ten. Ten jest fajny. Zapomnij do tego.
Na pewno bym odrzucił.
<clears throat> Teraz mały, teraz mały będzie pokój rodziców. Taki mały jest, że normalnie...
Pewno popularniejsza jest w ostatnich latach i też podejrzewam, że powstała nieco później.
Ach, położymy to chyba zaraz łóżko na, na trochę na dół.
Wahałbym się między Twitterem a Facebookiem, chociaż Facebook, Twitter mógł powstać wcześniej,
Tutaj się nie zmieści, a z chęcią bym zrobiła tu. Ech.
ale Facebook mógł być wcześniej Większą popularność.
A to... Ech, teraz... Tutaj weźmiemy to łóżko.
Chyba prosiłbym o telefon do przyjaciela.
Mój kolejny ulubiony stolik.
Na pewno. Na pewno. Telefon do przyjaciela. To koło ratunkowe.
Teraz łóżeczko dla dzieciaka. Tylko mm, y, mu, y, mm, bardziej pasujące do tego łóżeczka.
No dobrze, kto rozstrzygnie? Zadzwońmy do Piotra Rudzkiego Łukaszka. Kto to jest? E, to jest mój szef. Dzwonimy do szefa.
Czemu nie zrobiłam tak? Po prostu, po prostu już nie działa ten trik.
Tak, słucham?
Cześć Piotrze, cześć szefie, Hubert Urbański, Milionerzy.
Teraz szafę weźmiemy.
Witam.
Tak, no, to była szybka decyzja Michała.
Tutaj to, ten dywan i, i tą szafę,
Dzwonimy do szefa po prostu. Z pytaniem za dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Dobrze, dobrze. Uff, nie, no, ale to odpowiedzialność.
Odpowiedzialność jest, wierzę w to.
tą półeczki. Teraz będę chyba, będę teraz szukać no taki obraz.
Posłuchaj, pytanie i cztery możliwe odpowiedzi. Jedna poprawna, wasz czas to trzydzieści sekund. Jeśli dobrze nas słychać, to zaczynamy, ok?
Okej, dobrze słychać.
Bardzo proszę, czas start.
Tutaj kwiatka trzeba dać jakiegoś, nie?
Piotr, który z tych serwisów powstał jako pierwszy?
Bez kwiatków to nie wiem.
Twitter, Facebook, Instagram czy LinkedIn?
Muszę dać tą pówkę, ale lubię to, tą i tą, tą i tą.
Powiem Twitter, natomiast no, nie jestem stuprocentowo pewien.
Mhm.
Tę białą i tą taką z tą podusią.
Bo Facebook to jest dwa tysiące piąty rok.
Facebook to jest dwa tysiące piąty rok na pewno.
Po prostu.
E, Wydaje mi się, że ciut wcześniej powstał Twitter, ale jestem w stanie ci na sto procent tego.
Dzięki.
No. Położę teraz tutaj od razu sobie przyszykujemy łazienkę.
No chyba mi nie pozostało nic innego, jak zaufać
Teraz, teraz zrobimy no, mała ta łazienka.
szefowi. No, w, w sytuacjach takich zawodowych na co dzień pewnie tak, ale
Mniejsza pewnie niż robiłem.